Aloha dziewczyny, cześć, witajcie na Stosunkowo, to ja Maxi, dzień dobry, witam Was serdecznie, moje kochane dziewczyny. W dzisiejszym odcinku daję Wam paczkę na toksyka, mianowicie to, czego toksyk nie znosi. Byłoby idealnie, gdybyśmy mogły rozstać się tu i teraz z osobą toksyczną, gdyby to było takie proste, w praktyce często nie jest. Czasami musimy się przygotować, czasami musimy mieć plan, zabezpieczyć się w jakiś sposób, em, zabezpieczyć finansowe kwestie i tak dalej, i tak dalej, więc warto mieć taki sposób na to, jak poradzić sobie z człowiekiem toksycznym, na to, jak zacząć stawiać granice, jak zacząć chronić e, swoje ciało emocjonalne przed wpływem tej toksycznej osoby i to wszystko dzisiaj. Wydawałoby się, że nie ma sposobu na to, żeby zranić toksyka w jakiś sposób, a jest. Jest i dzisiaj daję go Wam, dziewczyny. Ode mnie dla Was. Jedziemy. Tak jak w poprzednim odcinku, żeby odpowiedzieć na pytanie tytułowe, musimy zadać kilka pytań dodatkowych i jednym z tych pytań będzie, kim jest toksyczna osoba? Na pewno jest mistrzem manipulacji. Myślę, że się ze mną zgodzisz. Manipulacja ma na celu za każdym razem, żeby otrzymywać słowo tak. Mam rację. Będzie po mojemu. Wyjdę, bo chcę wyjść. Nie dam jej zainteresowania, bo nie chcę. Ja mam mieć za każdym razem rację. Więc najbardziej toksyka rani twoje słowo nie. A twoje słowo nie to jest twoja granica. Więc jak najłatwiej zranić toksyka? Zacząć mówić nie i zacząć stawiać granice, co będzie oczywiście bardzo trudne w momencie, kiedy już te granice są przesunięte i na pewno jest to dla ciebie wyjście spoza strefy komfortu, bo przestałaś o siebie walczyć na pewnym etapie. Na pewnym etapie nie chcemy już rozmawiać, bo wiemy, że rozmowa skończy się awanturą. Na pewnym etapie zaczynamy chodzić na paluszkach, żeby tylko nie zdenerwować naszego toksyka. Na pewnym etapie wydaje nam się, że bardziej opłaca się nam mówić tak, żeby uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji wynikających ze słowa nie. I w ten sposób zatracamy gdzieś tam siebie. I w ten sposób tracimy w ogóle swoją własną tożsamość. Więc dziewczyny, halo, wracamy do siebie. Słowo nie to jest twoje prawo. Ty masz pełne prawo nie zgadzać się na cokolwiek nie chcesz się zgadzać. Zacznij stawiać granice. Uwaga, disclaimer. Tak, osoba toksyczna, która jest przyzwyczajona do tego, że zazwyczaj dostaje to, co chce. Wiecie, jak ja widzę ludzi toksycznych? Jak rozwydrzone małe dziecko, bo oni się tak zachowują i ich um, odpowiedź na słowo nie to jest e, dokładnie zachowanie dziecka, które po prostu nie dostało e, loda albo lizaka. Więc może być wybuch agresji, może być podniesiony głos, mogą się dziać różne rzeczy. Mówię o tym dlatego, że wy wiecie, z kim macie do czynienia, czy jest to osoba niebezpieczna, czy być może rozsądniej byłoby nie stosować pewnych taktyk, technik. Natomiast pamiętajcie, że mamy prawo odmawiać. Mamy prawo, pełne prawo odmawiać i to, co się dzieje z nim później, To jest krok numer dwa. Nie powinno wywoływać w nas żadnej reakcji. To jest druga rzecz, która zaboli na pewno osobę toksyczną. Czyli zero emocji w tobie, zero reakcji. On krzyczy, ty skała. On próbuje cię zastraszyć, ty niewzruszona. On próbuje wziąć cię na litość. Ty dalej masz się świetnie. On próbuje wzbudzić w tobie poczucie winy. Klasyk. Ty dalej pozostajesz w swoim zen. Ty skała. I ja tak sobie też wyobrażałam siebie w mojej toksycznej relacji i ktoś mi to powiedział kiedyś. Ty musisz być, Maxi, jak skała. Cokolwiek on nie zrobi, ty musisz stać dokładnie za sobą w tym miejscu, silna i pełna przekonania o swojej racji, bo prawda jest taka, że masz pełne prawo odmawiać. Macie już pierwszy krok do tego, żeby rzeczywiście e, toksyk odczuł nieprzyjemne emocje, które wynikają z wielkiego rozczarowania, że nie wygrałem. W życiu ludzi toksycznych wszystko to jest jedna wielka gra. Czy wygrałem? Czy wygrałem? Czy przegrałem? Nie mogę przegrać. To po prostu to za bardzo boli. Toksyczni ludzie zazwyczaj to są ludzie, którzy mają ogromną, ogromną ranę. Ogromny strach przed odrzuceniem. Budują sobie ogromny, ogromny mur. W momencie, w którym my ignorujemy osobę toksyczną, to my dochodzimy do tej rany. I to ta rana krzyczy, i to ta rana próbuje cię zatrzymać, i to ta rana próbuje wzbudzić w tobie poczucie winy. Ta rana w toksyczny sposób próbuje cię zatrzymać, bo ta rana to jest rana strachu przed odrzuceniem. Więc dziewczyny, jakkolwiek to jest pokręcone, tak naprawdę źródło to jest ogromna trauma, która miała miejsce zazwyczaj w dzieciństwie. Ignorowanie osoby toksyczną bardzo, bardzo będzie bolało. Pamiętajcie, że to jest kolejny krok do tego, żeby tak naprawdę się oswobodzić, bo jeżeli my nagle staniemy się z osoby uległej i ze, ze źródła dowartościowania staniemy się słabym źródłem dowartościowania, osobą, która zna swoją wartość i mocno stoi za sobą. Nie mam słów, żeby podkreślić, jak ważne jest to, żeby postawić granice, żeby powiedzieć słowo nie i nie akceptować tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o przekraczanie tych granic. Jeżeli ja mówię nie, to konsekwencją słowa nie jest to i to i to i te konsekwencje muszą mieć miejsce, dziewczyny. Nie ma tutaj dwuznaczności.
Dlatego, że to jest dopiero ten moment, który uświadamia toksykowi, nie jestem w stanie nią manipulować. Nie jestem w stanie od niej osiągnąć dowartościowania. Nie jestem w stanie wycisnąć z niej energii. Ona stoi za sobą. Jest nieugięta. Cokolwiek nie robię, jak głośno nie krzyczę. Ona ma zen. Mało tego, kiedy prowokuję awantury, a wiecie, że oni prowokują awantury, to ona mnie ignoruje. Masz prawo nie wchodzić w dyskusję, w rozmowy. To, co jest też typowe w toksycznych relacjach, to są wielogodzinne próby wyjaśnienia sobie sytuacji, dojścia do porozumienia, bo my chcemy oczywiście wyjaśnić. Nie rób tego. Dobrze wiesz, że to nie działa. Nie ma takiej możliwości, żeby się dogadać. To jest bardzo frustrujący też element związku toksycznego. Ale my inwestujemy. Jeżeli my siadamy i rozmawiamy, to on się czuje dowartościowany. Sa- przez sam fakt, że po prostu inwestujemy tak dużo czasu i emocji w te rozmowy, bo ja chcę, żebyś ty mnie zrozumiał. Dlaczego nie, dlaczego nie możesz? To nie jest normalny człowiek. W cudzysłowie normalny. Więc jakby rozmowa zawsze wygląda trochę w taki sposób, jakbyś ty mówiła o kształcie, a on mówił o kolorze. Dlatego tak trudno nam się dogadać. Każda rozmowa polega na tym, żeby doprowadzić do punktu, w którym on ma rację. Więc czy jest możliwość zdrowej komunikacji w relacji z toksykiem? Nie. Nie, nie ma, bo on i tak będzie musiał mieć rację. Więc to, czego szukasz, tego zrozumienia, tego wysłuchania, tego, żebyś ty też była ważna czasem, tego nie dostaniesz od niego. On musi wygrać. Wszystko jest grą. Dlatego dziewczyny, z punktu zrozumienia, że zdrowa komunikacja nie jest możliwa z toksykiem, odpuśćcie wchodzenie w ogóle w dyskusję, odpuśćcie próbę wyjaśniania. Odpuśćcie. I kiedy wy przestaniecie być źródłem dowartościowania osobą, która daje się, poddaje się manipulacji, to toksyk samoistnie będzie tracił zainteresowanie nami. I często jest to jedyny sposób na to, żeby zrobić sobie po prostu drogę ewakuacji. I jest to jeden ze sposobów też ochrony swojego stanu emocjonalnego, bo nie inwestujesz tak dużo emocji w momencie, kiedy postanawiasz, że nie wchodzę w tą dyskusję. Dobrze wiesz, że do wielogodzinnej dyskusji potrzeba dwojga. On się po prostu w pewnym momencie sam wypali. Także dziewczyny, ignorowanie, stawianie granic, słowo nie, odważ się, masz to w sobie, znajdź w sobie siłę, wiem, że ją masz. I trzecia kwestia, twoje zen. Pielęgnuj swoje zen, nie daj mu takiej władzy nad tobą, żeby był w stanie twój stan wewnętrzny i twój stan emocjonalny naruszyć, poruszyć.
i zaburzyć Twój balans. Słuchajcie, na koniec disclaimer, który jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. W momencie, w którym toksyk jest przyzwyczajony do wygrywania, przegrywa, rozpada się na najdrobniejsze kawałeczki, dostaje wściekłości. Mówię o tym dlatego, żebyście zdawały sobie sprawę z tego, jakie mogą być konsekwencje, jaki może, jaka może być reakcja. Człowiek, który jest uzależniony od tego poczucia, że ma kontrolę, nagle traci kontrolę, próbuje tą kontrolę odzyskać. Nieważne w jaki sposób. Cel uświęca środki. Więc może być love bombing, może być powodowanie ogromnej poczu- ogromne poczucie winy macie w sobie, dziewczyny. W ogóle po związku toksycznym odchodzicie poranione na maksa z poczuciem: ja mu zmarnowałam czas, ja go zawiodłam. On mi teraz mówi, że on już nigdy nikogo tak nie pokocha, że on sobie zrobi krzywdę i tak dalej, i tak dalej. To jest powodowanie poczucia winy, to jest manipulacja. Zobaczcie, on, on sięgnie po agresję, po przemoc fizyczną, po cokolwiek. To się, to nie jest ważne. Liczy się to, żeby Ciebie znowu zastać do środka, do tej relacji toksycznej, żebyś Ty znowu była e, w jego kontroli. A więc bardzo Was proszę, uważajcie na siebie, bądźcie rozsądne. Pozdrawiam Was serdecznie, dziewczyny, trzymam za Was kciuki, bądźcie rozsądne, pamiętajcie e, i walczcie o siebie. Proszę, nigdy nie wątpcie w siebie i w to, że macie siłę i że dacie radę. Te wszystkie wątpliwości, które macie, pamiętajcie, że to jest konsekwencja tego, że przez długi czas pozostajemy pod wpływem manipulacji, pod wpływem osoby, która obniża nasze e, poczucie wartości. To wszystko, to wszystko to jest celowe działanie, żebyś ty nie miała przekonania, że masz siłę w sobie, żeby odejść. Ty masz tą siłę w sobie. Więc przypominam Ci o tym, trzymam za Ciebie kciuki. W razie gdybyś potrzebowała konsultacji ze mną, wszystkie informacje są w opisie pod spodem. Gdybyś chciała skorzystać z kursu Reset, dalej jest dostępny poprzez wspieranie kanału. Dziewczyny, zapraszam Was serdecznie. A tymczasem wysyłam Wam buziaka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!